Zwarty głosu, że złapany nóż, że złapany nóż, czwarty nocy jej niebieskie oczy. Liści pod wiatr, pod górę, znowu stan zasuwa. Może w schronisku spotkam kogoś z bliskich. We wtorek w schronisku po sezonie doliny wczoraj wszedł ostatni gość. Za oknem ducha nowej twarzy łonie i tej herbaty, i tej kurwa deszcz. Ludzie na wiele spraw muszą załatwić, a czas sobie płynie wolno tam tam. Wiatry niosą mnie na skrzydłach, a ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare. Wiatry niosą mnie.
Proszę, co się mówi?
Dziękuję.
Może być żyrafa, kot. Tak, krokodyl też. Trzy duszki sobie. Czyli najpierw miecz,
Proszę, taki?
No to już teraz psa.
Kota.
Ko, kota, no to będzie kot.
Proszę, jaki? Może być czerwony?
Jeżeli zdjęcie zrobię, bardzo proszę.
Można
No to tak.
Ale ja mam naprawdę jego miecz.
Serca to jest
Stanie się tutaj bliżej i chciałam najpierw ogłosić wyniki konkursu nakrętkowego. Zebraliśmy razem sto pięćdziesiąt nakrętek. Proszę y, przedstawiciela siedemnastej drużyny harcerskiej Wilcze Płomienie. Tutaj dyplom za udział. Kolejny dyplom za udział dla czternastej drużyny starszoharcerskiej Młode Wilki. Dyplom za udział dla próbnej gromady Żurawia Zieleni wraz z dwudziestą piątą gromadą żuchową.
Gorące oklaski! Gorące oklaski!
Nie. Jeszcze... Raz, dwa, dobra. Yy, chciałam się spytać, czy może jest jeszcze z nami mały Adaś, dla którego zbieraliśmy nakrętki. Powiem, że był, ale mamy dla niego upominek. Dobrze, więc teraz przechodzimy do konkursu fotograficznego. Więc dyplom dla Marzeny Konrad za udział w piątej edycji konkursu fotograficznego. Dyplom dla Dariusza Konrad za udział. Dyplom dla Filipa Lewandowskiego. Dyplom dla Andrzeja Wrzeszcz za udział.
Oj, przepraszam. Proszę bardzo. Należy mu się po dół! Po dół! Po dużej czekoladzie!
Dla Ilony Wichlan, przepraszam, z klubu MAM.
Trzymaj.
Ja ją tak przytrzymam, a ty jej rób. Arek, ja ją przytrzymam, a ty jej rób.
Dla Andrzeja Domagała.
Dla Agaty Krutok. Zapraszamy panią Agnieszkę Czyżak. Dla Oliwii Sytnik. Proszę bardzo. I teraz wyróżnienia. Dla Mariusza Zwolińskiego pierwsze wyróżnienie. I drugie wyróżnienie dla Karoliny Pusiewicz. Dyplom za zajęcie drugiego miejsca w naszym konkursie dla Julii Górnej.
Brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo.
I za zajęcie pierwszego miejsca dla Joanny Domagała. Druhna otrzymuje od nas kupon na sesję fotograficzną. Proszę bardzo. Gratuluję. To są już wszystkie dyplomy. Dziękujemy za uwagę. I zapraszamy do wspólnego zdjęcia.
Tak. Tak.
Tak, drugi. Ostatni gość.